Mieli po mnie przyjść, a do tej pory jeszcze nikogo nie ma. No co ja mam teraz robić? Ogółem witam was, moi...
Dzień dobry, panie Mati.
Mogę się przywitać?
Tak.
E, ogółem to witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Tytmati. Jesteśmy na beterze, jesteśmy na beterze na jeden dziewiętnaście dwa. Jak widać na przykład plecaczki widać. O, patrzcie, mam taki żółty plecaczek. E, trochę modów przybyło, trochę modów odeszło. No, niestety odszedł z nami słonik, nie ma małego słonika. Krótko żył. Będę go wspominał. Ale moi drodzy, dzisiaj idziemy wreszcie porozmawiać z ludźmi.
Tak. E, z tego co mi wiadomo, jest chyba jeden człowiek tylko, albo dwóch.
Aha, no to super.
Więc...
No to super. A, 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 a jeszcze, jeszcze, moi drodzy, zostawcie pięćset łapek w górę, a...
Ciekawie.
A dobra, zaryzykujemy. Z komentarzy, z komentarzy wylosuję jedną osobę do serwera. Tylko musi mieć, musi mieć ko-, e, konto premium, żeby... E...
Dobrze, panie Mati, możemy iść szybciej, bo trochę nie ma czasu.
No co to jest?
Broń fajna. Tak, o.
Broń!
No. Robi takie wzium.
Au!
E.
Ale może nie we mnie, co?
Nie celowałem, celowałem w ścianę.
Tak, chciałem. No, jeszcze trochę jeszcze elfy mnie zabiją.
No, w ścianę. Nie no, nic się sobie nie stanie przy nas. Idziemy na statek do pana Gustawa.
Ale Gustawa nie ma.
Wiem o tym.
Czemu ty...
Trochę mi nie było, ale dużo się też dowiedziałem w międzyczasie z wami.
Aha. Skąd masz taki dziwny plecak?
A taki fajny, ładny, czerwony. Mi się podoba.
Tak, czerwony to szybki, tak?
Tak, dokładnie. I robi takie wzium.
Mhm.
A słyszał pan w ogóle? W końcu się przenieśliśmy z elfami.
O czym? Gdzie znów?
A daleko.
Jak to daleko?
Na, no, na nowe, nieodkryte tereny.
O, to może, może w końcu dacie mi święty spokój.
Nie, nigdy to się nie stanie, niestety.
Mm.
Dopóki tutaj jesteś, nie, dos- nie będziesz miał świętego spokoju. To takie życie, no niestety.
Ciekawe. Tak, zapewne to jest rozkaz twojej pani.
Nie, mojej siostry nie jest moją panią po pierwsze, tylko siostrą ci przypominam. I ten. I bardziej to jest mój rozkaz.
Au. Jak to twój rozkaz?
Jako... No mój rozkaz. Skon- skonsultowany z nią, ale mój.
Aha. A, no. Ale serio, mogliby chociaż to wejście normalne zrobić.
Nie, to, to ludzie, co się dziwisz, oni nigdy nic nie robią idealnie na, i szybko.
Mm, ale coś, coś tu mi nie gra, to tak jakby trochę...
O, no i schody jeszcze usun... Ech. No widzisz?
No super.
I teraz trzeba się jeszcze męczyć, skakać. O.
Mm.
Czy coś się tu pozmieniało? Nie, nadal taka sama bieda, jak zawsze.
Mm, tam jest młyn.
Tam jest młyn. O, i jest, jest sterowiec. To właśnie tam idziemy.
No jest sterowiec, ale coś mi tu nie gra, tak jakby... Hmm.
No wszyscy na nim są jakby. Ale trochę zarósł.
Jak to wszyscy?
No wszyscy.
No trochę zarósł właśnie widzę. Ale coś... Hmm.
O, widać windmy tam.
Panią widmy chyba.
Ej!
E, ja z ludźmi się tam pogodziłem, więc...
Wow, co się stało z tym domem?
Hej! Którym?
Tamtym.
E, no tak delikatnie się rozwalił. O, jakaś książka
O.
Szybciej ty!
tu jest?
Ej, no.
No już!
Paweł!
O.
Szybciej!
O, idziemy!
Ach.
Szybciej!
Dobra, teraz w tym labiryncie się obracam.
A jak tu się szło, jak to się tu.
Samą górę. Za mną, panie Mati, proszę, o.
Tu. I tutaj.
I teraz na górę. Teraz tutaj się szło dalej na górę.
Tu.
I teraz dalej na górę.
Ach. Tu.
Nadąża pan?
Chyba tak. O.
O. Hejka!
Hej!
Dzień dobry.
Ile można prowadzić jedną osobę?
Pa e,
A Boże, czy ja muszę wam serio pomagać?
O!
tak.
Za co to robi z gildii?
E, to, to pan, o Boże, panie, posłuchaj, to jest taka zła, że one mnie siłą tu zaciągnęły, rozumiesz?
Ale... Ale kto?
Siłą! One!
No się...
<laughs>
No ja się nie dziwię, że elfy.
Głównie to ta pani.
Ja byłam.
Co?
O, to nasza nowa elfka jest tak jakby.
A tak, nie no, e, nie, nie spotkało się jej, że e, zajmuje się ogólnie rolnictwem w naszej wiosce. Ale jeszcze jej nie spotkałeś.
W sensie... Na sensie nie spotkałem się jakby dopiero co się przeniosła z naszego starego wymiaru. O, tak można to nazwać.
To nie zmienia faktu, że mnie siłą tu zaciągnęła!
Aha. A ten to kto?
E. On tutaj spał.
Dzień dobry, nazywam się Zygfryd Joachim Albrecht Gniew Radziwiłł von Mattenberg.
A, w skrócie tak, jak tu przyszliśmy, to on tutaj spał.
Ja tutaj rezyduję w tym miejscu, a czekam na właściciela. Miałem z nim podpisywać pewien taki układ handlowy. W ogóle jestem księciem z dalekiej krainy, tak, tak,
No właśnie.
Księciem z plecakiem.
dokładnie.
Co, ty do szkoły idziesz?
To jest mój wspaniały plecak, dostałem go w spadku po ciotce brata, ojca, matki, żony, siostry, cesarza.
Panie Mati, przy nim było dwadzieścia pustych butelek, no to już pan wie, o co chodzi.
Nic mi nie udowodnicie.
E,
Chłop się z
Bo je
e,
księżyca urwał.
posprzątaliśmy.
e, może byśmy z tego sterowca jednak zeszli, szli, bo e, no...
Ja bym zeszła,
Nie.
Piorunochron jest.
tu jest ciasno, no i tak blisko tego
Tu jest ciasno.
Dobrze,
czegoś.
Ta, ta,
to, to mam pomysł.
Tego czegoś i czego.
ta, tam jest jakiś stół z tego co...
Idziemy do stołu, chodźcie, chodźcie do stołu.
Dobra.
O, tu był stół, o. O.
Dobra. To teraz trzeba twarde negocjacje robić.
O Boże, z wami negocjacje są najtrudniejsze, jakie w życiu przeprowadzam, więc...
Uwierz, że z wami też.
Nie tam.
O Boże, a skup...
Ale do nas, elfy.
E, e.
Pa, a może niech pani Windma tutaj siądzie, Baymaxi?
Ja se tu postoję.
Ale to, to nasza sprawa.
Pa, ale no jakby ona jest tutaj przedstawicielem ludzi, to pani Windma niech pani sobie siądzie tutaj na spokojnie.
O, ja se tu stanę.
Nie, dobra, okej.
Proszę bardzo.
Tu, tu, tu.
Dobra.
Ja może tu stanę, bo ja mam chyba bardziej do niej sprawę.
Dobra. Co robimy z panem Gustawem?
No, no, no trzeba go jakoś uratować od tych mrocznych elfów.
Właśnie, jak to się w ogóle stało? Nie było mnie chwilę. I już go porwali, tak?
E, zaraz, jak to, jak to było? Ja tam byłem z e, Ineską?
Nasz elf, tak. Od nas.
Ech. Raz nie poszedłem z wami na wyprawę i już.
No raz, no.
I już porwali kogoś, no. No jak zwykle, no.
Tak. Czekaj.
Ale jakbyście też poszli, to też by kogoś porwali, bo zawsze tak z wami jest.
Nie?
Ale jak ja zawsze szedłem, to nigdy nikt nie, nie zginął.
No bo zaraz uwierzę, no. A co się stało z połową mojej gildii?
No, uwierz.
Też zniknęła, poszła za nim na wyprawę. No, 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 fajnie.
Zaraz, zaraz.
Ja, e, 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 ja z wami nie chodziłem.
Czekaj, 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 wow, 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 wow. Gdzie jest twój przywódca gildii?
Został w gildii.
Hmm.
Bo, bo to wygląda to tak, ja miałem iść pohandlować i te dwie panie mnie wzięły, powiedziały, że idziesz albo cię, albo k. I powiedziałem, że nie idę, no potem mnie k i zawsze na statku.
Aha. No dobrze mówiłem, że elfy są złe.
Co wy się narobiły?
Niby gdzie złe?
No, mnie też tak zmusiliście!
A mnie zostawili.
Dobra, ja teraz sobie bardziej po ich stronie.
Bo do was ludzi nic innego nie przemawia. Zdrowy rozsądek do was nie przemawia, więc trzeba inaczej.
Nie jestem człowiekiem!
A on po pierwsze jest jakąś pół małpą, pół człowiekiem.
Czym?
On jest człowiekiem i on jest jakimś wędrowcem.
Hybrydą jakąś? Nie wiem.
Dobra, nieważne, trzeba obmyślić plan, jak uratować pana Gustawa.
No to jest najważniejsze. Później się pokłócicie.
Nie ma ludzi.
Ja wiem, że była... No to trzeba ich zebrać.
Ale nie, bo wszyscy, wszyscy się poszli.
Odkąd Gustawa nie ma, to nie
Gdzie?
Nie wiem właśnie.
ma ludzi.
Hmm.
A
Została tylko
Zniknęli.
widzę, że bez jednej osoby już wam się sypie całą, cała
ona i ona się tym zajmuje.
Nie, wszyscy znik- zniknęli, a
organizacja.
Czekaj, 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 czy masz, czy masz jeszcze kontakt z tym swoim jakimś bratem, nie bratem?
nie, że się sypią. Mm, tiż po las. Tamo.
No to weź się z nim jakoś skontaktuj, to może nam pomoże. Nie wiem, no.
Jakby chciałabym.
Oh.
Dobra, moi drodzy, teraz...
Dobra, musimy obmyślić plan. Wiem, że tam jest jakaś wioska i wiem, że jest jakiś tam teleport. I mamy problem, bo mi ukradli książkę.
No to może... O, jak ci ukradli książkę?
No ukradli mi.
Jaką książkę? Tą, tą stamtąd?
Tą tamtą książkę! Miałeś dostać ją u nas, wierzy u mnie.
Eee.
Chwila, czy to jest ta książka, ta, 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 co tam było zapisane z tym okupem, czy to coś?
O.
Tak.
A, to nie widziałem jej.
Przecież mieliście ją, e, wszystkie książki zostać u mnie w wieży, no. Tam byłyby bezpieczne.
Ale dobra, czy macie jakiś plan? Bo tam jest, wiem, że jakaś wioska i wiem tylko o tym, że było tam dwóch mrocznych elfów.
A tak?
Idziemy, rabujemy.
Eee, mo może być więcej tam, teoretycznie.
Ech, dobra. Trzeba
Ej,
Wiemy,
iść.
Paweł?
będziemy bić.
No.
Słuchaj. Pamiętasz, ilu około mieliś, było członków, jak zanim ty odszedłeś? Jesteś dla nas najlepszym informatorem chyba w tej chwili.
Zanim ja odszedłem, to nas było może gdzieś z dwadzieścia tysięcy.
Ile?
Co?
No dużo.
Co?
Ale
Ale bójdę opowiadasz, serio.
uwierz, że ich tam było multum.
Ale nie, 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 nie. Wiecie, wiecie co trzeba zrobić? Musimy iść do jednego miejsca.
Gdzie?
Jakiego?
Tej biblioteki?
Wiecie co to kres?
Eee, co? Tak?
Pres? Nie, nie, nie,
Braciszek tam chodzi.
Nasze legendy... Nie, wiemy co to, to było w tych książkach starych.
nie.
Braciszek tam chodzi, tam jest fajnie.
Je, uwierz mi, że ja tam byłem. Nie.
Tam jest fajnie,
Musimy...
Ej, a czy to nie
idziemy.
Nie.
Musi...
jest ten Kraina Smoków?
Nie. Jest. Nie.
Smoczki są fajne.
Czyli tak, na... to jest wasza nas...
Wiecie, jakie, jakie one przyjazne są?
Ale...
Czekajcie, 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 czy, czy w waszym świecie, czy w waszym świecie da się ujeżdżać smoki?
Twoje uwierzenie. Tak.
Tak?
Tak.
To jest bardzo, była pra, pradawna tradycja u nas, w
To!
Więc możemy zdobyć smoka,
naszym klanie. Ale to się nie udało nikomu od jakichś tysiąca lat.
ale możemy zdobyć smoka i spróbować smokiem zniszczyć mrocznych elfów.
Ja mam inny
Nie no, wiecie co?
Nie!
pomysł.
Ma...
Ja wam powiem tak, to jest tak głupie, że ja stąd wychodzę, do widzenia.
Najpierw, zanim pójdziemy...
Ale nie, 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 nie.
Nie, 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 ja wychodzę, smoki jakieś, smoki, ja idę.
Ale nie, nie, ale, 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 ale będą nam potrzebne surowce.
A będę mógł, e, a będę, a będę mógł...
Będziesz mógł... Zapłacimy ci. Chodź, zapłacę ci.
Ile? Ile?
Eee, dwadzieścia sztabek netherite'u?
Gdzie...
trzydzieści dwa.
Dobra.
No i gitara, no i jesteśmy ugadani.
Chwila, chwila, ale to jest... Nie udało się od prawie tysiąca lat.
Ale może mi się uda.
Mroczne elfy, która jest za...
Dobra! Spokój!
Bez...
Ostatnia osoba, której się udało, to była nasza matka Bejmacji. Ci przypominam.
Która nie żyje, bo ją zabili.
Przez... Czy nie do końca, że ją zabili, bardziej smok, ze smoka spadła.
Dobra, dobra, nieważne, nieważne. Po pierwsze będzie nam potrzebne surowce, po drugie będzie nam potrzebne dużo jedzenia.
Jedzenie to my się możemy tym zająć, surowcami możemy pomóc.
Ja mam dużo jedzenia.
Ale mamy tu też farmera.
Tutaj mamy na, też naszego rolnika, który dużo się tym zajmuje. Możesz się w sumie przedstawić, pokazać swoje plany.
Ja jestem wszystkim.
Dobra, e, Wen?
Tak?
Eee,
A może dajcie tej elfce coś powiedzieć.
No, no to niech powie, no.
Może jesteś to.
No.
No, no w sumie to jeśli chodzi o sprawy jedzeniowe i w ogóle, no to spokojnie się zajmie wszystkim. I tak w ogóle, hej, Mia
Mhm.
I tamten chyba pije.
jestem.
No zaraz, to tam pije znów.
No, no to ten, ten cały ten, co na statku był, no.
Jezus ma.
Ej, pijaku!
Tutaj coś... No co to, to nie, tak, o co chodzi? Tak, proszę pana?
Boże święty, będziesz musiał tu zostać wśród ludzi i pomóc jej.
Jakich ludzi?
Czemu mi?
To, to, to tu są jacyś ludzie?
Bo ty jesteś sama tutaj może?
No to jest ludź.
Tak, ty...
Nie.
Zaraz, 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 ja tu ja nie mogę, ja jestem tu tylko w delegacji handlowej.
A, ale, ale, ale dopóki nie uwolnimy pana Gustawa, więc ty musisz tu jakby tak jakby przejąć pałkę.
On jest blondynem.
To, to...
Blondyni są głupi.
A ty jesteś ruda.
A ty jesteś człowiekiem.
Kobieta, kobieta, ja nie
Powiedział elf.
Eee.
mogę, to, to, co to...
Ona nie jest elfem po pierwsze, ona też jest coś
Go.
Słuchajcie,
podobne do ciebie, ale też nie wiem co to.
Ej!
wracając, proszę
Cicho, cicho.
<clears throat> No.
pana, ja tu jestem w ważnej delegacji handlowej z mojego swojego królestwa wysłany jako
Cicho.
Ale mamy problemy pod postacią mrocznych elfów.
książę. Ja...
Panie Mati, mogę to użyć na niego?
To, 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 to nie są bajki?
Nie.
To, to, to bajki nie są te całe te elfy?
Mnie zaraz coś trafi. Nie.
Jakieś te mroczne.
E, popatrz się na moje uszy, na tej tu za tobą uszy i jeszcze jest kilka innych takich tutaj. A ona jest pół, w połowie małpą.
A!
Ej!
Nie obrażaj małp.
Ale...
To jest małpa?
<laughs>
A, nie rozumiem.
Tak samo jak ten tu.
Dobra.
No Jezu, co się stało z twoją włócznią?
No to
To, to,
Ponieważ pewna osoba, której imienia nie wymienię, wzięła ją sobie do swoich jakichś dziwnych zaklęć, które nawet jej się nie udały.
zmieniła się. <clears throat> Mnie tu nie ma. Ale masz za to ładny nowy trójząb, którym możesz kopnąć prądem kogoś.
Właśnie, proszę pana, to, to co się stało z tym, tym liderem tego całego
Mam nawet dwie.
Eee, porwali go.
tutaj? Kto go porwał? Te...
Mroczne elfy.
A, to zabijmy ich.
Nie da się.
Jak to?
No bo jeżeli do nich pójdziemy, w ich wiosce są zaklęcia ochronne, które ich chronią przed śmiercią.
Ta magia to nie są bajki dla dzieci.
Nie.
Hmm.
Nie.
Dobra, powiedzmy tak.
A,
D- damy tydzień sobie na przygotowania i spotkamy się w waszej bazie.
No, aż tej, której?
No to... Nowej, czy starej, czy w moim zamku, o którą ci chodzi?
Nasze?
Nowej.
No, dobra.
O, dobra.
No to tyle?
No to...
Czy
No to...
No tydzień.
Właśnie, panie Wen, no to tutaj szybka opłata.
Tak.
Masz na razie połowę.
No, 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 no.
to ten miecz faktycznie jest magiczny?
Jak zasłużysz, to zarobisz na więcej.
Ej!
Ej, ja, ja mam, ja mam, ja zebrałem, ja zebrałem.
No dawaj!
Proszę.
będę trzymała na odległość tego dziwnego...
Jak się ten, jak się nabrał?
Proszę bardzo. Reszta będzie później.
Dobra, ja idę chyba do siebie, ale jak to się wychodziło?
E, panie Mati,
E, tak?
To...
e, na dole, tu, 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 tu.
Ja tu, ale ja już wszystko stąd wypiłem.
Cześć!
Jak ja to mam dostać, proszę pana?
Nic, masz zostać.
Ej!
Dobra, panie Mati, jeszcze pan odprowadzę panu pana
Ty, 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 ty. Mam w domu.
Aha.
jedną sprawę.
O!
Co?
Ta, ta, taką jedną sprawę małą, z, tutaj z moją siostrą i z elfami.
Aha. Nie, no nie chcę znów z wami coś, nie, żadnych kontraktu nie będę podpisywać.
My nie chcemy kontraktów!
Nie, nie, nie chcę kontraktu.
Chcemy tylko przez
Ja, ja chcę jedną rzecz powiedzieć w imieniu wszystkich, bo wiem, że mnie raczej posłuchasz i nie ich. A to tam u pana w domku to powiem. O. Żeby było ciekawe.
Jezus Maria, większego domu się nie dało znaleźć.
No to Gustaw to budował.
Nie.
Chodźcie, panie!
ten ich przywódca.
No. Dobra, panie Mati, no to idziemy tam do pana, my jako elfy. Gdzie, gdzie ona jest?
E, chodź tu, chodź.
Chodź. Chodź, idziemy.
O!
Panie Mati, no.
<laughs>
No to el, no to ludzie, do zobaczenia za tydzień.
Tak, do zobaczenia.
Pieniądze!
Nie.
Przygotuj netherite.
Pa, pa!
Yy, zapłacę ci po wszystkim.
Zostawiacie mnie z nią! Chodź.
Tak.
Mam,
O!
Żegnaj.
mam, mam, mam piwo, mam piwo.
O!
Dobra, panie Mati, no to chodźmy do pana do domu. O. Albo najlepiej pójdziemy do mojej wieży i tam to zrobimy.
No.
O.
Jaką? Nie, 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 do żadnej pańskiej wieży nie idę.
No to długo pan wracał.
No to idziemy do niego?
Tak.
No przecież mógł się pan tepnąć, był ten cały.
No, jeszcze może spotkamy mrocznych elfów, co? Nie, dziękuję.
Nie zdziwiłbym się.
Oni pewnie nie... Oni średnio mają uszy.
W sensie ja wyczuwam jakąś energię dziwną, ale no to taka... E, trochę ni to mroczne, ni to dobre. Pomieszane wszystko.
Hmm.
E. No to tak, panie Mati.
O.
No to na początku, w ramach był sobie wybuch, dokładnie.
Co? Był sobie wybuch, tak?
Nagle powstały elfy, a później ziemia i ludzie. Nasza kraina była piękna, magiczna i inne. Chodźmy dalej. E, z naszej sta- do naszej starej krainy się dostali ludzie.
Mhm. No.
Czarnym sposobem. Nie wiemy jak, nie wiemy gdzie, nie wiemy co.
Mhm.
I to byli łowcy smoków tak zwani.
Mhm.
I oni i umieli czarną magię, którą zaczęli uczyć nas elfy. I dlatego się do nich przyłączyłem.
Mhm.
E, oni nie mogą tego jeszcze pamiętać zbytnio, bo to było dawno, dawno temu.
Mhm.
<laughs> Ja to pamiętam.
Ty to pamiętasz.
Częściowo przynajmniej.
Częściowo, ale nie całkowicie. No i na...
No co mam powiedzieć, jak miałam? Boże, ile lat?
Przypom...
Mało.
Zapewne ze sto dwadzieścia.
Przypominam, że ciebie znaleźliśmy jak miałaś, nie wiem, z dziesięć lat.
Mm.
Więc wiesz. W jakiejś kapsule się pojawiła, czy coś takiego.
O.
Nie wiem.
Nie.
Nie pamiętam.
O, nie, b, b, creepery.
O! No to może szybciej chodźmy do pana domu i tam dokończę historię. A to tak w skrócie. Były sobie smoki, byli łowcy smoków, po łowcach smoków się pojawiły... Eee, zniknęły smoki, ten, no. I został jeden smok, nie, nie do pokonania. Tak zwany Ender Dragon. Smok kresu.
Co?
I go ujeździć też będzie ciężko.
Eee, dajcie mi tydzień.
Jak mówiłem, jedyną osobą, której się to udało, to była nasza matka, która znała i doskonale czarną magię.
Tak.
To co, ona była jakimś wróżbitą Maciejem?
E, nie, bardziej magiem. Tak jak ja.
No.
Ta.
No i jej się to ledwo co udało, więc to tutaj do pana sobie wejdziemy na
Mhm.
Bo nie ma...
chwilę.
Wiesz, nie, pierwsze nie ma smoku, drugie to jest bardzo dru- trudna sztuka.
No. Ja kiedyś coś próbowałem, ale no nie wyszło.
A teraz smoki przestały ufać ludziom przez y, tych łowców.
I elfom też. No to panie Macie, no to chodźmy do środka.
Mhm.
Bo tutaj mamy jedno takie ogłoszenie parafialne dosyć duże. Tak?
Żenicie się.
Nie.
Jesteśmy rodzeństwem.
Dokładnie. A poza tym y, tutaj za niektóre rzeczy chcielibyśmy też jeszcze raz bardzo przeprosić i ten. I tutaj taki mały prezencik dla pana, o. Udało mi się wykuć.
Okej.
Idealna będzie akurat do niektórych rzeczy.
Gdzie?
I do Dark Elf.
Czekajcie, czekajcie. A, alo, ee, wracaj!
Co? Co? Kto, kto tu jest?
Wracaj!
O.
Oj!
O nie, Dark Elf.
Wracaj!
Wiem, kto to.
Dark Elf. Zgadłem?
Tak.
Na mały dystans.
Ach. No nic, wy chyba musicie uciekać do siebie.
No to my tutaj chwilę jeszcze popilnujemy.
Ja, na razie rozbiliśmy obóz w naszej okolicy.
No. My tam lecimy majstrować dalej, budować.
Tak, chodź tutaj.
Aha.
Um, może się, wiesz, żegnamy się z ludźmi, nie chcemy mieć złych kontaktów.
Tak, robimy papa.
To nie, tak wiesz.
E, proszę pana! E, mogę przespać jedną noc, bo, nie, bo mam daleko bazę i muszę się zatrzymać, mogę?
Tak. Tak, możesz. Ale już to, ale noc już minęła.
Dziękować. A no to taki do, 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 no to jeden dzień, żeby odpocząć i się przygotować. Dobrze?
Dobrze.
Dziękować.
No i poszedł. Dobra, no to my lecimy do siebie.
E, tak, e, żegnamy się.
Tak.
I, do, i życzymy panu miłego dnia, wszystkiego miłego.
Mhm, mhm, mhm.
Wszystko będzie przygotowane z naszej strony.
No, e, e, oręż jakiś pan potrzebuje dodatkowy? No to ma pan tutaj na ulepszenie tego. E, jeszcze klaty i, i spodenek.
Mhm.
Ile ty spędziłeś tam, tam, w mie- że masz tyle tego?
Dużo! Jestem bogaty.
Wow!
E,
Aha.
Dzień dobry.
e, e, panie Ventus.
E, wezmę trochę jedzenia. E, ja tylko, ja tylko jedzenie biorę, na spokojnie.
E, panie Ventus. Ale spokojnie, ja mam pytanie, bo ja tam panu dałem osiemnaście, tak?
No. Tak.
I muszę panu jeszcze dodać szesnaście, czy moja matematyka się myli?
Jak najbardziej.
Czyli ile mam dać? szesnaście czy, czy się mylę?
szesnaście, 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 szesnaście.
Dobrze, dobrze. E, No to e, do widzenia, to ja tam panu zapłacę i ładnie po wszystkim.
Dobrze, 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 już, już.
Dobra, chodź, le lecimy, moi drodzy.
E, łap razem.
Pa, pa!
Papa. No.
Ale ich oszukałem, proszę pana, i on dał mi osiemnaście, a mi szesnaście, czyli będę miał plus dwa więcej, ho, ho, ho. Widzi pan, to jest mój interes, to jest mój interes.
Okej, okay. Ale chyba pańska baza jest gdzieś w tamtą stronę.
E, tak, dam tysiąc dwieście, więc chwilę odpocznę i lecę dalej, więc...
Ach, dobra. A ja się z wami żegnam, moi drodzy, a po jeszcze zapewne będzie jakiś live, w którym po... poeksplorujemy nowości, jakie tu są, nowe rzeczy i może znajdziemy Wardena. O, i go pokonamy, Wardena. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i papa! Pa!